Witajcie, tu Kapitan, zapraszam na kolejny odcinek Demon's Souls. Ostatnie parę odcinków było dosyć wolnych, dosyć spokojnych, takich, że można było przy nich zasnąć. Cóż, obiecuję wam, że na tym odcinku nie zaśniecie. Gotowi? No to zaczynamy. Nie opuściliśmy jeszcze Boletarii, więc otrzymujemy standardowy zestaw, jaki towarzyszy nam na tych poziomach, czyli żołnierze, zombiaki. Mamy też kilka nowych przeciwników, psy między innymi, oraz latający smok. Są też nasi starzy znajomi, szlamiaki oraz że, nie żołnierze, rycerze, których już spotkaliśmy. Więc um, tak, będzie, będzie ciekawie. Jeżeli oglądasz moją serię, to zauważyłeś pewnie, że ostatnie kilka odcinków zalała plaga błędów i glitchów graficznych, dźwiękowych. Um, to nie jest coś, co chcę kontynuować. Szukałem błędu, e, szukałem problemów, zaktualizowałem sterowniki, zamieniłem kable, testowałem inne konsole i tak dalej. E, aż w końcu znalazłem błąd. I jeżeli byłeś lub byłaś na moim livestreamie kilka tygodni wstecz, to e, doświadczyłeś go na własne oczy. Zobaczyłaś też, co się dzieje. Ponieważ e, to jest śmierć, powolna śmierć mojej karty do przechwytywania. E, I, i no nie jest dobrze, powiem wam, ponieważ nie mam czym nagrywać teraz. E, mogę spróbować oczywiście przechwycić z PlayStation na U S B, przenieść na P C ta, e, ale jak gdyby nie o to chodzi. No nie jest dobrze, słuchajcie, nie jest dobrze. Właśnie w takich chwilach jak ta. Bardzo cieszę się, że mam ten Patronite. Zaczęliśmy naszą przygodę z Patronite, ponieważ mam teraz plan B. Inaczej taki incydent poważnie spowolniłby tą serię, albo wręcz zakończył. Mniejsza jednak o to, porozmawiajmy z Ostrawą, który po raz kolejny wpadł w tarapaty.
Hello, look at me. Again, fenced in by enemies. Could you assist me one last time? Clear out the soldiers blocking this passage, if it please you. The Lord's Path, just over there, is now a feeding ground for dragons. Have your wits about you.
Ostrava przestrzega nas przed smokiem, który czai się na naszej drodze. Nie ma on specjalnej areny ani swojej muzyki, on po prostu tam jest i czeka na nas. I głowa tego konia rusza się, kiedy na nią dodepniemy. Właśnie to zobaczyłem, jest to bardzo, bardzo ciekawy i fajny szczegół. Jak zauważyłaś lub założyłeś, mamy nową broń, mamy nowy pancerz. Jak go zdobyć? Zobaczysz w poradach, w odcinku specjalnym, który link możesz zobaczyć tutaj lub w opisie filmu. Jeżeli jeszcze się nie ukazał, to ukaże się na dniach. Póki co ruszajmy ścieżką pana. Namierzmy smoka, jest tam. On sobie lata i kiedy wejdziemy na most, zobaczy, jak przyspieszył, dostrzegł nas i zaczyna bombardować. Zanim ruszycie, nie podnoście żadnych przedmiotów. Upewnijcie się, że macie pełen pasek staminy i po prostu biegnijcie.
Tu jesteście bezpieczni, tu ogień nic wam nie zrobi. Teraz macie dwie opcje. Możecie biec dalej, unikając ognia smoka, lub, lub możecie iść pod ziemię, przejściem podziemną, gdzie jest ciasno, ciemno, jest pełno wrogów i e, będzie ciężko, aczkolwiek nie będzie was prześladował smok. I kiedy mówię, że są tylko dwie opcje, mówię o reszcie graczy, którzy nie oglądają mojego let's playa. Wy dostajecie opcję numer trzy. Jaka jest opcja numer trzy? Opcja numer trzy jest zabicie smoka, czego dokonamy właśnie teraz. Kapitanie, ale jak postać dziesiątego poziomu może zabić smoka? <laughs> Haha, nic prostszego. Mamy zaklęcia, mamy też pierścień, który regeneruje nam manę, więc mamy nieskończoność amunicji. Wszystko, czego nam trzeba, to odrobinę cierpliwości, chęci i czasu. Udało się, smok nie żyje. Niecałe pół godziny później zyskujemy ponad siedem tysięcy dusz oraz jego duszę, duszę minibossa, z której możemy zrobić co? Nowe zaklęcie, nową broń, a może po prostu zjeść i wystać z niej energię i w, władować ją w siebie, zainwestować w ekwipunek lub w parametry. Cóż, co z nią zrobimy? Oglądaj dalej. Póki co próbuję rozbić tą beczkę, ale nie udaje mi się. Um, Okej. Z tamtej strony była jakaś twardsza. I ten smok się nie respawnuje, on nie powraca, kiedy zginiemy. Jego już po prostu nie ma. Pozbyliśmy się tego problemu. Możemy teraz podróżować bezpiecznie po powierzchni, bez żadnego problemu.
Eee, tylko uwaga, teraz smok nie będzie nam też mógł w cudzysłowie pomóc, ponieważ nie zniszczy, nie zabije on przeciwników, którzy są na moście. Więc będziecie musieli z nimi walczyć. Aczkolwiek e, z naszą nową bronią z cztery jeden e, ci przeciwnicy są naprawdę śmieszni. Widzicie, tutaj się wróciłem, pozbierałem wszystkie dropy, które przedtem, pamiętacie, mówiłem wam, żeby ich nie podnosić, ponieważ wiedziałem, że zabijemy smoka. Dlatego mówiłem, żebyście nie podnosili, nie ryzykowali niepotrzebnie. A jeżeli mnie nie posłuchałeś, podniosłeś ten przedmiot i przez to zginąłeś, no to już teraz wiesz. Parę odcinków temu jeden z moich widzów, Halgir, e, napisał, jak się powinno doświadczyć gry Souls. A jeżeli chcecie, wróćcie, przeczytajcie jego komentarz. E, miał rację. Gry Souls powinno doświadczyć się w samotności, bez e, naprawdę pomocy, bez szukania e, porad, oglądania poradników. Jesteście wy, komentarze graczy. E, jeżeli potrzebujesz jakiejś pomocy, musisz sobie kogoś przyzwać na pomoc. E, tak się powinno przechodzić Souls. Unikanie spoilerów jednak w dzisiejszych czasach jest bardzo ciężkie, bo non-stop ktoś wrzuca coś, czy to jakieś mimy, czy to jakieś posty. Kolejna sprawa, gdybyście mieli nie ukończyć gry, ponieważ nie wiecie, jak zabić bossa lub gdzie znaleźć jakąś broń i to rujnuje waszą zabawę, jak najbardziej zapraszam na mój kanał, pełna playlista. Myślę, że już się domyślacie, jaką mamy pętlę rozgrywki tutaj, jak wygląda gra tą postacią. Gracie na maksa, póki wam się nie skończy mana. Kiedy wam się kończy mana, zostawiacie grę, żeby pierścień zdegenerował wam manę i oglądacie poradnik kapitana. Trochę gameplaya, trochę kapitana. Um, I myślę, że sukces macie gwarantowany. No dobra, teraz wyobraźcie sobie następny fragment, że robimy bez zabicia smoka. Wszystko, co to widzicie, plus jeszcze latający nad głową smok. Może być ciężko, zwłaszcza dla początkującego gracza. Naturalnie, kiedy po raz pierwszy przyleci smok, wyczyści nam drogę, wszystko obróci w zgliszcza, śmierć i pożogę. Um, ale czego nie obróci w pożogę i zgliszcza, to tych dwóch albo trzech łuczników, nie pamiętam, kuszników, którzy stoją na murach, widzicie dwie strzały, e, który, którzy do nas strzelają. Teraz, jeżeli zostaniecie trafieni tą strzałą, e, zostajecie spowolnieni, zatrzymani. E, jeżeli wyruszyliście za późno lub braknie wam staminy, e, zostajecie momentalnie zabici przez smoka. E, miejcie to na uwadze.
Dotarliśmy. dziewięć minut, koniec poziomu. To jest cała droga pana. E, naturalnie jeszcze nie przejdziemy, bo za mgłą jest boss. Jeszcze nie będziemy z nim walczyć. Musimy dokończyć poziom, pozbierać wszystko, dokończyć misję Ostrawy. Kolejny fragment gry odbędzie się w ciemności. Będzie tutaj ciasno i ciemno, więc przeciwników zobaczycie w ostatniej chwili. Używajcie namierzania, żeby zobaczyć ich wcześniej. Są tutaj też psy, które są bardzo, bardzo szybkie i bardzo trudno je dostrzec, więc tak naprawdę to one są największym zagrożeniem. E, są w jednym miejscu i są w dużej grupie, chyba cztery albo pięć psów. Użyjcie więc zaklęcia broni dystansowej, żeby zabić czasami jednego z nich, bomby, noże do rzucania, cokolwiek macie pod ręką. Jeżeli już was zaatakują, wycofajcie się, żeby walczyć z nimi w jakimś na przykład tutaj ciasnym korytarzu, gdzie będą mogły podejść do was tylko jeden na jeden. Jeżeli używacie broni dwuręcznej, pamiętajcie, że taki ciasny korytarz działa jako pułapka w, też dla was, ponieważ biorąc zamach jakimś mieczem dwuręcznym czy ogromnym toporem, e, może on się zatrzymać na właśnie na ścianie lub na suficie tego ciasnego pomieszczenia i zamiast uderzyć w wilka, uderzycie w ścianę. E, kiedy dodatkowo jeszcze macie mało życia, to wy nie traficie wilka, a wilk was trafi i śmierć gotowa. Witamy na początku poziomu. Tu mamy sklepikarza, nasz stary dobry znajomy.
Ah, we meet again. Fancy that. Hope you find something that suits you.
Hard times, eh?
Tak naprawdę po zabiciu psów nie ma tutaj już żadnych poważnych zagrożeń. Jeżeli zginęliście, a nie zabiły was psy, no to jesteście tylko sobie winni. Jest to wasza wina w stu procentach, bo jeżeli jesteście ostrożni, to nawet to, że jest tutaj ciasno, że jest tutaj ciemno, można ominąć. Grając powoli możecie namierzać i tak, jak gdyby polegać na swojej postaci, na swoim bohaterze, żeby to on wyczuwał, znajdywał wrogów za was. Macie broń, tak jak powiedziałem, dystansową zaklęcia, możecie ich odpalić, załatwić z dystansu, więc nie ma wymówek. Dodatkowo, jeżeli macie taki miecz, jak wam poleciłem, jesteście nie do zatrzymania. Idziemy do Ostravy, żeby uwolnić go i pomóc mu w kontynuowaniu jego misji.
Thank you. That's twice now. Time to forge ahead. This is a token of my gratitude. Please accept it.
To by było na tyle. Moje panie, moi panowie. Skończyliśmy ten poziom całkowicie wzdłuż i wszerz. Mamy tak naprawdę wszystko, po co przyszliśmy, czego chcieliśmy. Misja wykonana, przedmioty podniesione, wzdłuż i wszerz. Wszyscy wrogowie tak naprawdę zabici. Posprzątaliśmy tutaj. Jedno, co zostało nam, to zabić bossa. Ode mnie to na tyle. Do następnego odcinka. Żegnam was. Jeżeli ten materiał pomógł wam w jakikolwiek sposób, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, swojej opinii, komentarza i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych epizodów. Trzymajcie się. Na razie.